Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku informacyjnym. Jak możecie już zauważyć po tytule i po tym, co teraz Wam pokazuję, tak, założyłam kanał, na którym będę nagrywać MovieStarPlanet. Ogólnie pomysł wzięłam od Julki i żeby nie było, zapytałam się jej, że czy też jakby mogę, czy jej to przeszkadza, czy coś tego typu. Julka wyraziła zgodę, <laughs> więc jest wszystko git, więc nie piszcie mi, że jakby ściągam pomysły czy coś tego typu, ponieważ ja się zapytałam. W porównaniu do niektórych osób, które się nie pytają, to ja się zapytałam. No ale dobra, link do tego kanału dam Wam w opisie, bo prawdopodobnie dopóki nie ma jakichkolwiek filmów i jakichkolwiek subów, jest kanał nie do wyszukania. Ja dzisiaj się bawiłam z banerem i z awatarem. Nie pytajcie się mnie, ile mi to zajęło. Montowałam czy edytowałam, mniejsza o to, w nowym programie i naprawdę zajęło mi to sporo czasu, ale w końcu się udało i po wielu nerwach zrobiłam ten baner. Jestem z niego bardzo dumna. Miał być inny look, tylko że nie umiałam znaleźć pewnych włosów w sklepie, dlatego postanowiłam, że będzie ten. Znalazłam zamiennik włosów, ale ten look będzie na miniaturce prawdopodobnie pierwszego takiego przywitalnego filmu. Jeżeli macie możliwość, dajcie też suba na te konto i powiem Wam tak, w poniedziałek, dzisiaj jest niedziela, planuję nagrać live na Popieli, czyli na tym, co teraz zobaczycie ten film, z takim wypromowaniem trochę tego, ale live będzie trochę Momio, trochę MovieStarPlanet, będzie on taki mieszany. Na chwilę obecną na MovieStarPlanet nie będę przyjmować do znajomych, ponieważ mam ponad 600 osób i muszę zrobić sobie porządek. Dlatego potem wszystko się jakby to rozwinie, okaże, jak to będzie wyglądać. Co jeszcze bym chciała powiedzieć? No tak jak już powiedziałam, miło mi będzie, jak zasubujecie ten kanał. Będzie on też u mnie na Popieli w kanałach, że będziecie go mogli bezpośrednio tam zobaczyć. Potem go sobie jeszcze dodam. Kanał się nazywa The Popiela. Miało być pierw Popiela MSP, ale zmieniłam na The Popiela, bo jakoś mi tak bardziej pasowało. Wydaje mi się, że jest ok. Dajcie znać, jak się podoba Wam baner i co o tym sądzicie. Założyłam specjalnie nowy kanał, żeby nie zaśmiecać i jakby nie psuć kontentu Momio na moim głównym, mimo iż możecie zobaczyć, że kilka, jeden czy tam dwa, czy może nawet trzy początkowe filmy są związane z MovieStarPlanet. Mój kanał, ten, na którym to teraz widzicie, też był głównie kanałem MovieStarPlanet. Od MovieStarPlanet zaczynałam i z czasem go po prostu zmieniłam w Momio. Teraz znowu się bardziej w te MSP wciągnęłam. No dlatego postanowiłam, że założę kanał MovieStarPlanet. Film ten prawdopodobnie wleci, jak na tym kanale też już będzie jakiś choćby jeden film powitalny. No dlatego miło będzie, jak zajrzycie, zostawicie suba i łapę. No i ja już w sumie nie przedłużam, powiedziałam to, co chciałam, więc to by było na tyle. Cześć i pa!